Cześć, tutaj Bartek Piasecki. W tym odcinku powiem Wam, w jaki sposób utworzyć zdarzenie w Google Analyticsie poprzez Google Tag Manager. Cześć, cześć. W dzisiejszym odcinku dodamy na naszą stronę zdarzenie niestandardowe w postaci wejścia na stronę Thank You Page, czyli wypełnienie formularza. Zrobimy to przy pomocy Google Tag Managera i w tym przypadku jutro przetestujemy, czy to nasze działanie, zdarzenie pojawia się w naszym Google Analytics 4. Czym są zdarzenia? Więc zdarzenia to są takie akcje, czynności, które wykonuje użytkownik na naszej stronie. Domyślnie Google Analytics 4 posiada pewne zdarzenia standardowe, czyli dajmy na to coś takiego jak form start, rozpoczęcie formularza, wysłanie formularza. Od razu mogę powiedzieć, że nie działa to dokładnie, nie działa to jakościowo, ale pewnego rodzaju takie informacje tutaj są, czy wyświetlenie strony, zaangażowanie użytkownika, rozpoczęcie sesji, więc jest tutaj, to są takie domyślne zdarzenia, które mamy na naszej stronie. I my teraz przy pomocy Google Tag Managera i przy pomocy integracji Google Tag Managera z Google Analytics 4 możemy sobie tworzyć swoje własne domyślne zdarzenia, takie, które w lepszym stopniu będą pomagały nam identyfikować ten ruch na stronie. To, co dzisiaj zrobimy, to będziemy monitorować ilość osób, które przechodzą na Thank You Page. W naszym przypadku Thank You Page jest skonfigurowany na tej zasadzie, że w momencie, kiedy uzupełnimy nasz formularz, następuje wysłanie go, to jesteśmy przekierowani na Thank You Page. Jak to zrobić? Jak to zrobiliśmy, możecie sobie zobaczyć w poprzednich odcinkach serii o stronie WWW, jak to wszystko skonfigurowaliśmy, a dzisiaj wcielimy to w życie i to po prostu połączymy. Dobra, więc startujemy. To, co będziemy potrzebowali dzisiaj z poziomu Google Analytics 4, to nasz identyfikator, czyli sobie przechodzimy tutaj w panel administracji, następnie sobie przechodzimy w szczegóły usługi, następnie zarządzanie strumieniem, zbieranie, modyfikowanie danych, chyba coś źle kliknąłem, strumienie danych, przepraszam, tutaj chcieliśmy przejść, teraz zadziałało kliknięcie, dobra. I potrzebujemy tutaj ten identyfikator pomiaru G3D i tak dalej, to sobie kopiujemy. Dobra. Rzecz, którą potrzebujemy zrobić, może wrzućmy to tutaj, bo zaraz mi to gdzieś zaginie. To jest pierwsza rzecz, to potrzebujemy sobie ustawić regułę. Czyli nasza reguła będzie działała na tej zasadzie, że ustawiamy sobie nowe.
Jest taka reguła visit dziękuję form. Czyli ja teraz wiem, że ta reguła się odpali w momencie, kiedy ktoś odwiedzi stronę dziękuję, która występuje w naszym formularzu. Czyli to będzie wyświetlenie strony. Czyli tutaj mamy ten przykład reguły, wyświetlenie strony i ta reguła ma się odpalać tylko na niektórych stronach. Co za tym idzie, w momencie, kiedy page URL może być zawiera, no i w tym przypadku tu sobie możemy zobaczyć coś takiego, czyli zawiera dziękuję. Ma to zadziałać na tej zasadzie, że pierwsze, czyli jest tak. Jeżeli page URL będzie zawierało dziękuję, to ma się ta reguła nam odpalić. Jeżeli page URL nie będzie tego zawierało, no to po prostu nie będzie ta reguła nam działała. Więc sobie to zapisujemy. To jest jakby pierwszy element naszej układanki, czyli wiemy, że nasz tag będzie się odpalał tylko wtedy, bo zaraz tak to połączymy, kiedy ktoś wejdzie na stronę dziękuję. Oczywiście będziemy sobie to testować. Druga rzecz, którą potrzebujemy zrobić, jak widzicie, tutaj mamy jakieś tagi testowe, które wykorzystywałem w poprzednim naszym odcinkach naszego cyklu, to jest tak, wchodzimy sobie w tagi, Google Analytics, Google Analytics zdarzenie. Jak widzicie, mamy przygotowany taki domyślny identyfikator dotyczący tego tagu, nie musimy tego wprowadzać totalnie z ręki, czy tam z palca. Ustawiamy sobie oczywiście naszą określoną regułę, czyli ten tag ma się odpalić tylko wtedy, kiedy wystąpi ta reguła, czyli ktoś odwiedzi stronę, która zawiera URL dziękuję. I rzecz, którą potrzebujemy sobie tutaj zrobić, to jest tu wprowadzić nasz identyfikator pomiaru, czyli jeszcze raz sobie to kopiujemy z tego miejsca. W tym kontenerze znaleziono tag, wszystko się jakby zgadza i potrzebujemy sobie nazwać nasze zdarzenie, czyli to, co będzie nam wyskakiwało w naszym raporcie ze zdarzeniami, zaangażowanie zdarzenia. Ja sobie tutaj jest form submit, ja sobie to opiszę na tej zasadzie, że tutaj mamy wejść, czyli dalej to będzie jakiś form i tutaj będzie dziękuję po polsku. Czyli to działa na tej zasadzie, że w naszym Google Analyticsie 4 pojawi się takie zdarzenie w momencie, kiedy ktoś wejdzie na stronę dziękuję. Ok, tu sobie weźmy tak, czyli ja sobie zazwyczaj opisuję tak event, GA4, form, dziękuję. I wtedy wiem jakby, że to jest tag dotyczący eventu, event Google Analytics 4, bo też mogą być eventy z innych zdarzeń, dajmy na to z Facebooka, też można to integrować, który się odpala jakby na thank you page'u formularza. Dobra, zapisujemy sobie to. To, co teraz sobie potrzebujemy zrobić, to oczywiście zrobić podgląd, czy nam to wszystko odpowiednio działa. Więc tak. Jak widzicie, mamy tutaj obecnie nieodpalone dwa tagi, czyli event GA4 i Scroll 80. Więc teraz chciałbym, żebyśmy w tym środowisku testowym zobaczyli, czy nam się odpali ten tag Google Analytics 4. Więc to, co sobie zrobimy, to sobie przejdziemy do naszej testowej strony i tutaj sobie wypełnimy ten formularz w jakiś określony sposób. Jak widzicie, tutaj coś się dzieje, są jakieś scrolle, nie scrolle.
Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży.
Tu sobie wpiszę @gmail.com. Twoja wiadomość, jak widzicie, wystąpił form start. I ja teraz sobie wysyłam wyślij. I teraz to jest bardzo ważne. Z punktu widzenia Google Analyticsa 4, tutaj form submit zostało zaakceptowane w momencie, kiedy ja nacisnąłem wyślij. Ten formularz, jeżeli by wyskoczył jakikolwiek błąd, to mielibyśmy informację, że ten formularz został wysłany, a tak naprawdę realnie on nie byłby wysłany, tylko wyskoczyłby pewnego rodzaju bug. No i co teraz? Jak widzicie, w momencie, kiedy załadowała nam się strona dziękuję, to też w tym samym czasie, widzieliście to live, można sobie to też odpalić, bo w tym momencie nawijałem o tym formularzu. Został również odpalony nasz tag event form dziękuję. Scroll 80 został odpalony, bo zjechaliśmy do samego dołu strony, bo tam mamy nasz formularz. No i co? Właściwie działa to wszystko poprawnie. Możemy sobie to wszystko pozamykać w chwili obecnej, cofnąć się z powrotem do naszego środowiska i przesłać to, czyli napisać sobie tutaj dodaj opis, event, dziękuję, form dziękuję. Wysłam, publikujemy sobie to. Teraz to, co jeszcze polecam sobie zrobić, to to przetestować w tym momencie, bo to, co my teraz zrobiliśmy, zrobiliśmy sobie na środowisku testowym. Czyli żeby to teraz dobrze nam zebrało dane i żebyśmy mogli jutro zobaczyć, że mamy te informacje zbierane, to dopiero teraz po opublikowaniu powinniśmy sobie wysłać ten formularz, albo nawet można to zrobić na tej zasadzie, żebyśmy nie wysłali tego formularza. Ja wiem, że tak to działa. Że jak sobie przeszliśmy teraz na stronę dziękuję, to w tym momencie Google Analytics 4 po opublikowaniu dostał tą informację i jutro powinno nam wyskoczyć tutaj dodatkowe pole z tym, że mamy jeden dodatkowy event, który zbiera wypełnienia formularza w sposób prawidłowy, czyli taki, który po prostu mówi, że ktoś faktycznie wypełnił ten formularz i załadowała się strona dziękuję, która ładuje się dopiero w momencie, kiedy formularz zostaje poprawnie wysłany. Dobra, chyba tyle na dzisiaj. W taki sposób dodajemy zdarzenia. W kolejnych odcinkach tego cyklu jeszcze pododajemy sobie kilkanaście zdarzeń, bo to jest jakby seria edukacyjna, więc będziemy sobie tutaj testować to i dodawać różnego rodzaju scrolle, będziemy wyłapywać sporo informacji, tak żebyśmy sobie to mogli zbierać i ja wam będę pokazywał po prostu, jak to można konfigurować i wprowadzać do naszego Analyticsa 4. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.